Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na luty 2026 dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Skorpiona. Moi kochani, jak widzicie, karty już są wyłożone, leżą i czekają na czytanie. No, miałam małą panę, że tak to nazwę. Zaczęłam robić czytanie, karty wyłożyłam, no i trochę z techniką miałam problemy, także musiałam zakończyć czytanie, ale to był tylko początek, czyli karty już się pokazały i zaczynam to czytanie jeszcze raz. Karty już leżą, <laughs> czekają. Także lecimy dalej i pierwsza karta to jest Wasz temat, paź buław. I przyjrzyjcie się temu paziowi. Patrzy przez to wielkie szkło powiększające, inaczej jak się mówi, lupę chyba, lupę, tak? Przez tą lupę przygląda się światu, a być może przygląda się pewnej sytuacji, którą przedtem nie mógł tak dokładnie widzieć jak dzisiaj, dlatego że ma tą widoczność, dlatego że widzi to wszystko w większych parametrach, jak do tej pory właśnie nie mógł tego w takiej wielkości zobaczyć. I czasami tak właśnie w życiu jest, że my potrzebujemy właśnie przyjrzeć się jakiejś sytuacji, być może jakiemuś człowiekowi, no przez taką lupę. Spojrzeć tak bardzo mocno, dogłębnie, właśnie wgłębić się w tą sytuację, zobaczyć te szczegóły, których przedtem nie widzieliśmy. I czasami właśnie to jest bardzo pomocne na to, abyśmy mogli sobie pomóc albo z jakiejś sytuacji właśnie się wyzwolić, bo klarowność jest w życiu bardzo potrzebna. Czasami ta klarowność jest taka przeszkadzająca, można powiedzieć, bo my pewnych szczegółów nie chcemy widzieć. Czasami właśnie przymykamy oko na pewne sprawy, bo im więcej wiemy, tym bardziej się boimy, że to wszystko może piorun szczelić, jak to się <laughs> mówi, tak? No i tkwimy, idziemy dalej, drążymy w tej sytuacji, w tym problemie może, tak? Lub z tym człowiekiem idziemy dalej przez życie i nie chcemy się przyjrzeć naprawdę tym negatywnym stronom, bo po prostu nam jest tak wygodnie i liczymy gdzieś tam w sercu, że będzie lepiej. No, czasami jest lepiej, no zwykle nie, <laughs> tak? Więcej w las, nie, im dalej w las, tak się mówi, im dalej w las, tym więcej drzew. I tutaj właśnie, żeby naprawdę mieć taką klarowność co do sytuacji, a może co do pewnego człowieka, bo tutaj mamy tego rycerza kielichów, to właśnie powinniście przyjrzeć się bardzo dokładnie na szczegóły, dokładnie przyjrzeć się temu osobnikowi. I tutaj mamy tego rycerza kielichów. Ten rycerz kielichów jest takim amantem właściwie, taką osobą, która chce oczarować, a później, no to jak Pan Bóg da. <laughs> Albo coś z tego wyjdzie, albo nie. Właśnie niekiedy właśnie ten rycerz kielichów to są właśnie tacy ludzie, którzy w naszym życiu szybko się pojawiają, szybko znikają, ponieważ nie mają jakichś takich konkretnych intencji czy szczerych intencji, być może czasami są szczere intencje, ale nie są pewni co do przyszłości tej sytuacji. Biorą życie na dziś, na tu i teraz i nie zastanawiają się, co będzie w przyszłości. I czasami to jest zgubne. Także tutaj będziecie musieli się przyjrzeć jakiejś sytuacji, żeby nie brnąć dalej i uwolnić się, jeżeli trzeba będzie tutaj być może od czegoś się uwolnić, z czegoś zrezygnować. Ale kochani, co my tutaj mamy? Mamy dobre karty. Król monet, śmierć i wieża. No i tutaj coś musi się zawalić, coś musi się zmienić. Ten król monet. Król monet jest kartą takiej satysfakcji życiowej, że coś mi się udało. I ja podejrzewam, że być może właśnie niektórzy z Was powinni się przyjrzeć, jeżeli będziecie mieli takie uczucie właśnie, ach, mam teraz już coś w garści, to takiego konkretnego, to będziecie musieli się temu bardzo dokładnie przyjrzeć i rzeczywiście zobaczyć, czy macie to w garści, czy nie. Tutaj mamy śmierć. Śmierć jest kartą pokazującą, że coś się w życiu kończy, coś zaczyna, a podkreśla jeszcze tą kartę ta wieża, która pokazuje, że coś się wali. Jeżeli coś nie funkcjonuje, i teraz wrócę do tego pazia buław, jeżeli podmiataliśmy przez pewien czas jakąś kupę śmieci pod chodnik czy pod dywan, to możemy się przewrócić, jeżeli tego będzie coraz więcej. I tutaj wrócę do tego, o czym mówiłam, o tym paziu. Jeżeli nie zwracamy dłuższy czas uwagi na pewne szczegóły, wydaje mi się, że to jest takie fajne, cudowne, mamy takie poczucie, jak ten król monet, że coś, no teraz nam się udało zdobyć, jesteśmy na przyszłość zabezpieczeni, a tutaj się nagle to wszystko wali. Dlaczego? Dlatego, że nie zwracaliśmy uwagi na szczegóły. Być może ktoś był niestabilny w naszym życiu, a my myśleliśmy, że złapaliśmy Pana Boga za nogi, tak to się mówi. I Prawdopodobnie będziecie musieli jakąś sytuację na nowo przerobić. Przyjrzeć się dokładnie, być może z czegoś zrezygnować, zrobić jakąś taką czystkę w swoim życiu. Śmierć pokazuje również właśnie takie porządki życiowe i z czym się pożegnać i to szybko, raz na zawsze, tak jak ta wieża pokazuje. Czasami to jest ciężkie, ale jeżeli tego nie zrobimy, tak jak powiedziałam, to później możemy się ocknąć w takim ciemnym zaułku, gdzie nie będzie wyjścia. Dlatego pewne sytuacje mogą się fajnie rozwijać, ale jeżeli nie będziemy zwracać uwagi, przymykać oko na to, co jest niebezpieczne, co nam się nie podoba, jeżeli tego coraz więcej będzie, to naprawdę może to mieć zgubne skutki. I tutaj mamy fajne karty, ale będziecie musieli bardzo dokładnie pewnej sytuacji się w swoim życiu przyjrzeć. Tutaj mamy również kapłankę, która Wam również podpowiada, aby zwracać uwagę na Waszą intuicję, na to, co Wam mówi wewnętrzny głos, jakie sygnały otrzymujecie od świata i przyjrzeć się jeszcze raz, przerobić, przemyśleć, nie brać wszystkiego tak, nie przyjmować wszystkiego, powiem tak, tylko dlatego, że wydaje się czymś takim bardzo atrakcyjnym, czymś ponętnym, jak to mówią, nie wszystko złoto, co się świeci. W przeszłości widać koło fortuny, czyli tutaj mieliście jakąś fazę, która właśnie dawała Wam takie poczucie, że coś w Waszym życiu zaczyna się kręcić, coś pozytywnie układać. Być może będziecie mieli właśnie z tych sytuacji jakieś konkretne przychody, na przykład finansowe, albo jakieś dobre znajomości, które mogą Wasze życie troszeczkę wzbogacić. Być może właśnie była jakaś taka sytuacja bardzo ponętna, ale to właśnie mogło tylko się wydawać takie ponętne i dzisiaj powinniście się temu bardzo dobrze, temu albo komuś, tak, tej sytuacji albo jakiejś osobie, bo tutaj może chodzić również o jakąś osobę, bardzo dokładnie przyjrzeć, ponieważ jest odpowiedni czas na to. Teraz jest właśnie czas na to, żeby podjąć decyzję, inwestuję w to dalej, czy nie inwestuję, tak? Tutaj ta decyzja musi zapaść. As monet, czyli życiowe inwestycje, paź mieczy, dziewiątka kielichów i królowa buław. Paź mieczy jest właśnie kartą takiego wzrostu intelektualnego, można powiedzieć, ale również kartą, która mówi o tym, że człowiek powinien, że człowiek całe życie się uczy, powiem tak, całe życie się uczy i powinien się uczyć, powinien właśnie robić wszystko w tym kierunku, żeby się dokształcać, żeby się uczyć, ale nie tylko z książek, jakichś właśnie tam regułek i tak dalej, na przykład to, co jest nam potrzebne do naszego rozwoju zawodowego, albo chcemy czegoś nowego się nauczyć, bo akurat to nam jest potrzebne, ale ogólnie w życiu uczyć się życia. Paź mieczy to jest osobnik, że tak powiem, osobowość może fajnie brzmi. Ktoś, kto chce zgłębić tą mądrość, mądrość również życiową. Widzimy, jak on, ten paź stoi na takiej górze książek. I to nie są książki tylko matematyki, fizyki, biologii i tak dalej, ale również mądrości życiowej, mądrości życiowej. I tutaj też ta mądrość będzie Wam potrzebna do tego, żeby poczuć, tutaj mamy te karty, poczuć taką pozytywną energię, poczuć właśnie szczęście, zadowolenie i wyjść troszeczkę z siebie. Mądrze inwestować również, tak? Tutaj mamy tą kartę tych inwestycji, ten as monet inwestycji życiowej i nadać temu kształt, nadać temu więcej energii, wyjść więcej z siebie, zaryzykować, ale mądrze, mądrze zaryzykować, mówi o tym ten paź mieczy i paź buław. Słońce, wasza energia i świat, wasza świadomość. Kochani, słońce jest przecudowną kartą, bo pokazuje oczywiście wszystko to, co jest pozytywne w życiu. Piękne uczucia, te pozytywne sytuacje, radość, szczęście, zdrowie, jasność, tak można powiedzieć. Jeżeli jesteśmy otuleni słońcem, no to oczywiście czujemy się zupełnie inaczej. Takie pochmurne dni czujemy się może troszeczkę tacy przygaszeni, depresyjni, a jak zaczyna świecić słońce, wtedy nabieramy dużo energii. I ta energia Wam tutaj będzie potrzebna właśnie do tego, żeby troszeczkę Wasze życie uporządkować, zostawić to, co Wam nie sprzyja, to, co jest niepotrzebne, Być może z dnia na dzień zakończyć pewne relacje, które już właściwie przestały mieć sens i zrobić też takie porządki z dnia na dzień. Z dnia na dzień. Tutaj właśnie pokazuje ta wieża to. Bo jeżeli tych porządków nie zrobicie, to one same będą się robić, a wtedy jest ciężej. Także czasami trzeba zapobiec pewnym sytuacjom, bo widać, że czujecie też, będziecie czuć, powiem tak, będziecie czuć, może już czujecie właśnie przypływ takiej pozytywnej energii, ale to, że pewne wrota Wam się otwierają, pewne drzwi na świat, być może poznacie fajnych ludzi. Tutaj mamy as kielichów, a może to jest ten jeden, tak, ten jeden wymarzony on, czy ona wymarzona, <laughs> wymarzona żona, tak? I ten człowiek też będzie miał wpływ na waszą taką pozytywną energię, na wasz rozwój, ale tak jak powiedziałam, będziecie musieli temu się bardzo dokładnie przyglądać, żeby po prostu może się troszeczkę zabezpieczyć, żeby być pewnym tego, co się dzieje. Także tutaj ten świat jest świetną kartą, może również świadczyć o tym, że pojedziecie gdzieś w pewną podróż, dalszą lub bliższą, ale właśnie świat pokazuje takie odległości geograficzne, gdzie człowiek się przemieszcza. Może niektórzy dostaną ponętną ofertę zmiany pracy lub pojechania na jakieś szkolenie, wyjazdu gdzieś właśnie na jakieś spotkanie biznesowe lub po prostu spotkanie na przykład, tak? Spotkanie, być może jakąś imprezę, gdzie, kto wie, kto wie, może poznacie tą osobę. Ten as kielichów tutaj jest. Mamy tego rycerza i mamy ten as kielichów, czyli jakaś nowa znajomość, jakaś pozytywna znajomość. Ale co my tu mamy? Dziesiątkę mieczy. Dziesiątkę mieczy, która być może będzie Wam troszeczkę tutaj przeszkadzać na końcu, bo widzimy, że w Waszej energii zewnętrznej mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy jest energią bardzo szybką, energią, która pokazuje, że ktoś idzie po trupach do zwycięstwa. Tutaj ktoś będzie walczył o siebie na zewnątrz. Będzie chciał, powiem tak, będzie chciał. Mamy wisielca, dlatego na razie temu osobnikowi to chyba się nie uda. Ktoś będzie chciał walczyć tylko o siebie, nie będzie patrzył na uczucie, być może Będzie Wam nawet przeszkadzał tutaj w tym wszystkim, co w Waszym życiu się dzieje, w tym pozytywnym. Często jest tak, jeżeli ktoś widzi, że ach, w naszym życiu coś się zaczyna pozytywnie układać, to zaczynają się właśnie jakieś takie wyścigi. Ja jestem lepszy, ja jestem lepsza, tak? I tutaj ten rycerz będzie próbował swoim rozsądkiem, swoją mądrością, bo tu mamy miecze, czyli nasz rozum, intelekt i tak dalej. Tutaj ten ktoś będzie chciał dla siebie coś zyskać. Ale widzimy, że to jest troszeczkę zachwiane. Mamy tego wisielca. Ten człowiek nie będzie posuwał się do przodu. Tutaj widzimy, że też będzie rozpamiętywał jakieś momenty, być może z wami, z przeszłości. I ja podejrzewam, że ten ktoś być może właśnie ma takie uczucie, będzie miał uczucie lub ma już, tak? Może to się już dziać, może dopiero nastąpić, że tutaj się na nowo karty poukładają. Bo tutaj widzimy wieżę, tak? Ta wieża to właśnie jest taką kartą, że coś się walnie i z tego, co zostanie, trzeba będzie zbudować coś nowego, coś lepszego, bo to stare nie funkcjonowało, dlatego tutaj się coś zawaliło. I ja podejrzewam, że ten ktoś właśnie będzie chciał też coś nowego stworzyć z waszej relacji, co będzie lepiej funkcjonowało i ten ktoś liczy na to. Tutaj mamy tego czarodzieja. To, co nie funkcjonowało kiedyś, będzie, powiem tak, zostanie za wami, zostanie w przyszłości. Ten ktoś będzie również chciał spojrzeć na tą sytuację być może z innego punktu widzenia. To tak jak na przykład dwoje ludzi się spotyka i mają wspólny projekt lub powiem tak, mają pracować przy projekcie, który został narzucony z góry od kogoś, tak, od szefa. I ci ludzie pracowali ze sobą, doszli do pewnego momentu i zauważyli, że to nie funkcjonuje, że to nie funkcjonuje. Dlaczego nie funkcjonuje to? Bo przeoczyli pewne ważne punkty. Być może też to nie funkcjonowało, bo ten ktoś chciał może dla siebie coś zyskać, Wy dla siebie, tak? Też może tak być. Jedna osoba lub druga chciała być może więcej się zasłużyć w tym projekcie, żeby mieć lepsze punkty u szefa na przykład, tak? I teraz to się walnie. Teraz można powiedzieć, to nie funkcjonuje dalej, bo wychodzi szydło z worka i wychodzi to, że oczywiście my współpracowaliśmy ze sobą do pewnego punktu, ale dalej to nie idzie. I teraz trzeba na nowo to wszystko poukładać, bo jakby nie było, trzeba dalej ze sobą na przykład współpracować. I to się może tyczyć na przykład takiego układu w pracy, to może być jakiś układ w rodzinie, w sąsiedztwie, ale również taki układ romantyczny, takiej relacji romantycznej. I trzeba sobie zdać sprawę z tego, co nie funkcjonowało. Czasami trzeba się zatrzymać, tak jak powiedziałam, spojrzeć większymi oczami na tą sytuację i zobaczyć te szczegóły. I ja podejrzewam, że ten ktoś właśnie będzie potrzebował czasu dla siebie, żeby tą sprawę ogarnąć, to wszystko ogarnąć ze swojego punktu widzenia i wy również będziecie potrzebowali czasu dla siebie. I tu mamy tego asa kielichów. Ktoś nowy się pojawia, być może ktoś, kto tego kogoś zastąpi, ale jednocześnie widzimy tą dziesiątkę mieczy, która pokazuje, że właściwie nie macie ochoty na to, jesteście przyduszeni. Tutaj mamy jeszcze dziesiątkę buław tym wszystkim. Tak jakbyście nie dawali temu w ogóle jakiejś przyszłości. I dziewiątka mieczy, dziesiątka mieczy, dziesiątka buław, karty właśnie pokazują, że człowiek rezygnuje z tego, człowiek nie chce tego, człowiek chce koncentrować się na sobie. Ósemka monet. Praca samodzielna. Ja wiem, jeżeli ja coś robię, to robię to dobrze. Jeżeli ja z kimś tutaj wchodzę w układ, to mi to przeszkadza, bo to nie jest ta odpowiednia osoba. Ja podejrzewam, że wy poczekacie, będziecie koncentrować się na sobie, z jakiejś osoby zrezygnujecie, która wam nie sprzyja i weźmiecie sprawy w swoje ręce z taką nadzieją, że przyjdzie czas, przyjdzie rada i sprawy same się ułożą odpowiednio dla was. Tak, abyście wtedy mogli się z kimś złączyć i budować to, czego oboje chcecie. A ta pozytywna energia, która tutaj jest w waszym życiu, to będziecie chcieli zachować dla siebie. Nie będziecie chcieli tego łączyć z kimś lub dzielić się z kimś, na przykład z tą osobą, bo Tutaj widać, że może więcej było egoizmu ze strony tej osoby i wy to widzicie, teraz to widzicie, może przedtem tego nie widzieliście, ale teraz to widzicie, że to nie ma sensu, bierzecie sprawę w swoje ręce. Ósemka monet, karta, która pokazuje, że człowiek pracuje sam, jest zdany na siebie i małymi krokami staje się coraz lepszy. Trening czyni mistrza. Coraz lepszy, coraz mądrzejszy. Tutaj chcecie również ogarnąć pewną wiedzę. I to daje Wam więcej takiego poczucia własnej wartości, ale jednocześnie daje Wam takie poczucie, że dacie sobie radę, bo te kroki może będą małe, ale będą pozytywne, bo ta energia też jest, ta pozytywna energia też jest w Waszym życiu, która Was tutaj będzie napajała właśnie do tego, żeby w coś wchodzić, coś robić, co dla Was jest ważnego, ale samodzielnie. Tak? Bo tutaj mamy to słońce, mamy ten świat. Być może właśnie dostaniecie jakąś fajną propozycję z zewnątrz i nie będziecie tego chcieli dzielić z kimś, tylko będziecie chcieli to ogarnąć sami, bo akurat Wam tak pasuje. Jeżeli będziecie na przykład zmuszeni lub będziecie rozważać to, czy wejść w tą sytuację z tą osobą, to powiecie nie, nie, bo ja wiem, że to mi nie pasuje, to mi będzie za dużo. Ja się czuję niedobrze wtedy, tak, w tej sytuacji. Także tutaj ja podejrzewam, że tak długo, jak będziecie zdani tylko na siebie, to będziecie szli do przodu małymi krokami, ale będziecie szli i to porządnie. Jeżeli będziecie liczyć na kogoś, kto nie jest lojalny do końca, może w pewnym momencie po prostu od Was się odwróci lub zda sobie sprawę, że teraz to, co zrobiliście wspólnie, to jest ok, ale teraz ten ktoś się wycofuje i wy zostajecie wtedy na lodzie, że tak powiem. I tutaj też można powiedzieć, możecie to w jakiś sposób przewidzieć, jeżeli od samego początku będziecie się temu wszystkiemu, tej sytuacji, temu człowiekowi i tak dalej przyglądać takimi dużymi oczami, tak jak ten paź to pokazuje. Wtedy będziecie widzieli, gdzie jesteście. Ja tutaj widzę dużo pozytywnej energii, ale dla Was samych. Nie dla Was z jakąś osobą w tej chwili, tylko dla Was samych. I to jest ważne, żeby sobie grunt umocnić pod swoimi nogami, żeby nie być też zależnym od kogoś. I tutaj to też właśnie będzie odgrywało dużą rolę. Także sprawy weźcie w swoje ręce, a jak przyjdzie odpowiedni czas, to może się w Waszym życiu pokazać ten as kielichów. As kielichów, czyli jakaś pozytywna osoba, osoba, która może wpłynąć bardzo pozytywnie emocjonalnie na Wasze życie, ale do tego musicie być przygotowani, żeby nie brać wszystkiego, co Wam życie podstawia, co przebiega przez ulicę, jak to się mówi. Tylko być mądrze do tego przygotowanym i jeżeli będziecie mieli tą siłę w sobie, to nie będziecie musieli się z kimś łączyć tylko dlatego, że czujecie się słabi. Także kochani, wydaje mi się, że to jest bardzo dobry miesiąc na to, żeby się sprawdzić, żeby zobaczyć, ile jest we mnie siły, ile mam pozytywnej energii i te szanse, które Wam życie będzie przynosić, żeby dobrze wykorzystać dla siebie, dla siebie, dla siebie. Ja podejrzewam, że ten miesiąc to będzie takim miesiącem egoizmu. No, co też jest czasami bardzo wskazane. Czasami musimy być również egoistami, żeby zadbać o siebie i nie doprowadzać się przez innych do sytuacji, gdzie na przykład będziemy wyczerpani, zmęczeni i tak dalej. Także kochani, zadbajcie o siebie, <laughs> zauważcie tą pozytywną energię, patrzcie dużymi oczami na to, co się dzieje wokół Was i rezygnujcie z tego, co jest negatywne. Kochani, życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.